Go, stop the show, choppy words and a sloppy flow. Shotgun opera, lock and load. Cock it back and then watch it go. Mama help me, I've been cursed. Death is rolling in every verse. Candy paint on his brand new hearse. Can't contain him, he knows he works. This hurts, I won't lie. Doesn't matter how hard I try. Half the words don't mean a thing, and I know that I won't be satisfied. So why try ignoring him? Make it a dirt dance floor again. Say your prayers and stomp it out when they bring that chorus in.
I bleed it out, digging deeper just to throw it away. I bleed it out, digging deeper just to throw it away. I bleed it out, digging deeper just to throw it away. Just to throw it away, just to throw it away.
Jest to już szósty zimowy turniej kibiców G K S-u Bełchatów. Y, uczestniczą w nim y, grupy kibicowskie, aktywnie działające, y, aktywne osiedla oraz aktywne fankluby. Łącznie zagrało dwadzieścia siedem drużyn. Niestety nie udało się y, dokoptować dwudziestej ósmej drużyny w związku z tym, że jedna z drużyn niestety była zmuszona wycofać się z rozgrywek.
Nie no, nieprzypadkowi tutaj zawodnicy są, więc e, troszeczkę pojęcia na pewno jest. Widać, że ambicji chłopcom e, nie brakuje i to mogę obiecać też e, naszym kibicom, że, że ambicji i zaangażowania nasza pierwsza drużyna, naszej pierwszej drużynie na pewno nie zabraknie.
Rywalizacja była zacięta, w pewnym momencie nawet wywiązała się szarpanina pomiędzy dwoma drużynami, ale oczywiście szybko została załagodzona. Chłopaki przybili sobie piątki, gra toczyła się dalej. Przede wszystkim tu chodzi o dobrą zabawę, o dobrą zabawę, integrację przed zbliżającą się rundą. Jakie cele? Jak najlepiej dopingować naszych piłkarzy, jak największa liczba kibiców na, zarówno na stadionie, jak i na trybunie południowej, na naszym młynie, no i oczywiście na wyjazdach.
Ja szczególnie, jak i cały, cała pierwsza drużyna, cały klub liczymy, że, że kibiców na naszych meczach rewanżowych, tej rundy rewanżowej będzie, będzie więcej niż, niż to było w, w pierwszej rundzie. Bardzo, bardzo na to liczymy. E, cieszę się, że, że tutaj nikt nikomu nogi nie odstawia i e, jest walka na, na całego i to mogę też również obiecać, że my na, na pierwszoligowych boiskach też będziemy starali się dobrze reprezentować nasze barwy, nasz klub i liczę na to, że, że ta runda, chociaż nie będzie łatwa, będzie, będzie owocna w, w więcej bramek niż do tej pory i przede wszystkim, żeby kibice byli z nas zadowoleni.